Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień. Dzisiaj, kontynuując naszą myśl Miłość jest, chcę, abyśmy podzielili się tym, że miłość jest łaskawa. Pierwszy list do Koryntian, czwarty rozdział, mówi nam o tym, że miłość jest łaskawa, miłość przyjmuje. I w Ewangelii Jana w czwartym rozdziale mamy historię o spotkaniu, o rozmowie Pana Jezusa z Samarytanką. I Pan Jezus do Samarytanki mówi tak w czternastym wersecie. Ale kto napije się wody, którą ja mu dam, nie będzie pragnął na wieki, lecz woda, którą ja mu dam, stanie się w nim źródłem wody wytryskającej ku żywotowi wiecznemu. Jezus spotyka kogoś, kto przychodził po wodę, gdy inni nie chcieli jej widzieć. Samarytanka przychodziła dlatego, że w tym momencie, w samo południe, żeby nie spotkać nikogo. Samarytanka czuła się samotna, miała może poczucie wstydu, odrzucenia, a Pan Jezus chce się z nią spotkać. Pan Jezus ją przyjmuje, Pan Jezus okazuje jej łaskę i oferuje jej wodę, źródło wody żywej, oferuje jej wodę, która będzie dla niej nowym życiem. W momencie, kiedy Samarytanka spotyka się z Panem Jezusem, następuje coś niesamowitego, dlatego że Pan Jezus ją przyjmuje, okazuje jej miłość, która jest łaskawa. Tak samo jak nam dzisiaj Pan Jezus oferuje miłość, która jest łaskawa, akceptuje nas, chce z nami rozmawiać, chce nam pomóc, zaprasza nas do tego, żebyśmy skorzystali. I myślę, że warto jest, abyśmy zobaczyli, że w dwudziestym ósmym wersecie Samarytanka pozostawiła swój dzban, pobiegła do miasta i powiedziała ludziom: chodźcie, zobaczcie człowieka, który powiedział mi wszystko, co uczyniłam. Czy to nie jest Chrystus? W tym momencie następuje jej przemiana życia. Zostawia swój dzban, zostawia swoje stare życie i biegnie, aby powiedzieć, że spotkała tego, który wszystko jej powiedział, ale ją przyjął, okazał jej łaskę, dał jej źródło, dał jej wodę, która ma być źródłem jej nowego życia. Dlatego warto dzisiaj, abyśmy zastanowili się, czy porzuciliśmy swoje stare życie, czy przyjęliśmy i korzystamy z wody żywej, którą jest Jezus Chrystus. Pan Jezus nas przyjmuje, Pan Jezus nas akceptuje, Pan Jezus nas zna, Pan Jezus chce z nami rozmawiać. Tylko my musimy przyjść do źródła wody żywej, którą jest Jezus Chrystus. Radości w Panu, pozdrawiam. Do usłyszenia sobie na dobry dzień jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli.